Cześć, przed wami już 30 odcinek Let's Playa z The Sims 2 pełna kolekcja. Tak, jak widzicie, Joachim śpi. <laughs> Jeszcze go nie wyprowadziłam z akademika, bo stwierdziłam, że on też może zrobić tą imprezę. No bo czemu nie, nie? Chciałam zobaczyć, jak wygląda to podrzucanie dyplomów, czy jak to tam. W sumie ja grałam kiedyś w dwójkę, to Simów wysyłałam na studia tylko po to, żeby z nich <laughs> zrezygnowali, bo chciałam, żeby szybciej się stali dorosłymi. Bo się najpierw wysyłało nastolatki, no nie? <laughs> Nie chciało mi się grać na studiach, tak wam szczerze powiem. Dobra, i tutaj, jak widać, pokój Arianny zajęła jakaś kobieta. Stefcia Grosik się nazywa i się uczy. O 6 rano. Wyczyść. Dobrze, możesz wyczyścić. I tak za 7 godzin musisz opuścić uczelnię, więc sobie szybko zjedz i zaprosisz kogoś na imprezę. I tak można maksymalnie 2 simów, no nie? <laughs> Więc co tam? No, ten tańczy. Gdzie ty z tym idziesz? Czemu tutaj? Tam nie ma miejsca? Masz tyle miejsca, wolisz tu jeść omlet? No dobra, jak sobie wolisz. <laughs> Jak sobie wolisz. Ej, kurde, nie tu. Urządź przyjęcie gdzieś tu było. Nie możesz? No, jest. A, chyba od 8 można. <laughs> Wcześniej nie. Tak, no właśnie, dwóch. O, Ariannę możemy zaprosić. A dobra, niech przyjdzie. Ma telefon przy sobie, jeszcze jej nigdzie nie wprowadziłam. Siedzi i czeka w skrzyni. <laughs> Się przebrał. Dobra, posprzątaj tu może, co? Aha, nie przyszli. Dobra, Arianna pewnie nie chciała przyjść. By mogła... Ej, czemu napij się? Nie da się tego sprzątnąć inaczej. Ech. Czekajcie, nie wiem co zrobić. Bo tak to zyskalibyśmy trochę pieniędzy. Aha, jeszcze miałam kupić komputer, tak. Dobra. Komputer. Komputer. Tak, ten za 2000. O, mogę go postawić na podłodze. Możesz z niego korzystać? Rozmawiaj z misiek.
Pokaż, chcę zobaczyć. No właśnie. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Wiesz co, włożę ci to do wyposażenia właśnie i kupiłam mu no te rzeczy, co mieliśmy za 10 tysięcy tam mieliśmy. No jakoś tak, więc kupiłam mu jakieś obiekty do domu. Z tego co pamiętam, jak Simowie się wyprowadzali, to nie brali gotówki ze sobą. Oczywiście z akademika. I co, nikt nie przyszedł? Pff, impreza, nikt nie przyszedł. <laughs>
Chabuvla
No to nie. Co będziesz robił? Aha. <laughs> Może pogadasz z kimś. Co tam było jeszcze?
Kibobol. Keno shan.
Udzielaj porad. Gry.
Nibso.
Ciekawe czemu. Ani Arianna, ani Laura nie przyszły. Chociaż mogę jeszcze zobaczyć. Nie, nie ma ich. A to ci dopiero. No nic, w takim razie będziesz sobie rozmawiał, nie? Co masz do roboty? Chyba że sobie jeszcze pograsz. <laughs> Pisz blog o... Nie, nie zawody. A pograj sobie, po prostu. Pierwszy barabara. Może być.
Ah.
Pisać blog o grach. Dobra, skończ już z tym. Pisz blog o grach. To nie ten komputer. <laughs> Ej, już nie chcesz? Bije się ze mną na poduszki. O, dobra. Czekaj, gdzie ona jest? Pewnie już uciekła. Ech. Nie wiem. Nie widzę. <laughs> Zdobyć punkt umiejętności jaki? Gotowanie? A, to się uczę. <laughs> Może być. Co tam jeszcze możesz się uczyć? Porady dla par. <laughs> Możesz się pouczyć. Tak, nie ma to jak na własnej imprezie się uczyć. Może być. No nie wiem, kto się dobrze bawi, no ale okej. Moim zdaniem to jest katastrofa. Już koniec bycia. Ej, już? <laughs> No tak. No, szkoda. Chciałam zobaczyć, jak ta impreza... Jezus, coś ty się ubrał. Nie chcę tego widzieć, nie. <laughs> No i tak będę musiała. Tak. No, możesz sobie jechać. <laughs> Dobra, przebrał się w płaszcz. <laughs> Co z imprezą? Nie skończyła się jeszcze. Ciekawe. 3 sekundy. No dobra, w takim razie zobaczymy się za chwilę. Jesteśmy w otoczeniu Dolina Niezbędna. Tak. Tutaj wszystko widzimy, mamy piękne widoki. No. No to jest piękne. O, pociąg jedzie. Super! <laughs> Dobra. Troszeczkę zaszły tu zmiany, ponieważ. Tak, to było chyba tak. No, tutaj chyba nic nie było tu na dole. Więc dorobiłam tu coś tam. <laughs> Jakieś bloki i posadzałam tutaj jakieś parcele publiczne i tak dalej, i tak dalej. No, więc troszeczkę tam się zmieniło. Więc dobra. Joachima wrzucę tutaj. Albo tu. Chyba do tego tańszego. Tak. Więc już wiecie, gdzie będzie mieszkał. Tak, oczywiście gra sobie. A, nie ma już tych pragnień dodatkowych. Znaczy jednego dodatkowego pragnienia. Co? Wadim Melon? Jeju. Witaj, rozejrzyj się, może znajdziesz mieszkanie odpowiadające twoim potrzebom. Jeśli je znajdziesz, kliknij na drzwiach do tego mieszkania i wybierz opcję wynajmij mieszkanie. Okej. Nigdy jeszcze nie grałam w osiedlowe życie. Tu jest coś na dole? Nic? Nic. Które mieszkanie by tu wynająć? Wszystkie takie malutkie. Tu jest szafa. Tu jest kominek. Tu nie ma jeszcze jednego piętra? A nie jest, dobra. I jeszcze jedno. Tutaj nic nie ma. Rozmawiaj. No rozmawiaj, nie graj całe życie.
Jejku, będę miała teraz problemy z wyborem mieszkania. A tu są takie większe, tak? Nie, tu jest jedno takie. Ale jest wielkie. Poczekaj, no bo ja się zastanawiam. Dobra, weźmy sobie jakieś mniejsze mieszkanie, żeby nie przesadzać za bardzo. Tylko pytanie, czy tu się łóżko zmieści. Psć. Powinno podwójne się zmieścić. Dobra, wynajmij sobie to. Obejrzyj, czekaj, obejrzyj. No. Obraża mnie, jeszcze mnie obraża, co za właściciel. Idź szybko, ja nie mogę <laughs> patrzeć na twoje ubranie. Ten co robi? <laughs> Depcze kwiatki. Jak tam? Podoba ci się? No wiem, no jeju. Długo będziesz oglądał. Dobra, później. No i co? Nie wyraziłeś opinii. No dobra. Tak. Dobra. Dobra, ciekawi mnie ta paczuszka. Co tam znajdziemy? Szybko. O.
We dotem.
<laughs> Co? Oceanografia? <laughs> A ja mu kupiłam komputer.
Oh, Rivatan. Shimishu.
Tak, mam już drugi. Płata mi psikusa. Czekaj, chyba żadnej z tej karier nie będziesz chciał. <laughs> Nie będziesz ich miał. Dobra, idź sobie skorzystaj. Jakaś Kinga, co? Embargo. A słuchaj no. Mam takie pytanie. O! Właśnie, poszukiwanie współlokatora. Ciekawe. Ciekawe. Tylko by musiał spać w kuchni. Pff.
Dobra, wiesz co? Ty się wybierzesz na zakupy. Prenumeruj magazyn. Na razie nie. Idź na parcelę. Ciekawe ciuchy? Dobra, niech będzie. Tak, powinnam najpierw powitać tych naszych sąsiadów, ale co tam?
Semolataina.
<laughs> Nie możesz się tak pokazywać. No, jesteśmy na miejscu. Teraz muszę ci znaleźć te ciuchy. Kup ubranie codzienne. Wierzchnie masz chyba dobre. Wizytowe, nie wiem. Byś się musiał mi pokazać, co tam chcesz. Wziąć zwierzaka. Dobra, na razie nie. Nic z tych rzeczy. Dobra, wiecie co? Ja mu wybiorę jakieś ubranie albo ubrania i zobaczymy się za chwilę. Dobra, kupiłam mu dość dużo ubrań, jak możecie zauważyć. I też z myślą o... Na przykład tutaj mamy dresik. <laughs> Albo tam były jeszcze garniaki, no. Więc nie będę musiała wybierać, tak myślę. No tutaj.
Hivar. Ru Ramanitsi.
Więc dobra, jeszcze mu wybiorę piżamę, bieliznę i kostium kąpielowy. Więc zobaczymy się za chwilę. Okej, musiałam się jeszcze upewnić, czy sportowe jest. <laughs> W szafie już, więc jest. Dobra. Dałbyś spokój z tym. <laughs> O, tu Zuzia <laughs> piecze hot dogi. Coś byś mógł zrobić? Najlepiej to się przebrać, wiesz? <laughs> Ale nie możesz. Dobra, to nie. Wracamy do domu. Idź sobie.
Hakaduvar.
Dom. Idź i będę musiała skończyć nagrywać. Dobra, jesteśmy w domciu. <laughs> I tak, musisz się przebrać. Znaczy zaprojektować ubranie codzienne. I tak, tutaj jak widzicie, właśnie umieściłam już te obiekty niektóre. Niektóre, bo nie wszystkie. I co jeszcze? Dobra, zaprojektuję mu ubranie i zobaczymy się za chwilę. Dobra, niech chodzi na razie w tej koszuli. Zjedz sobie coś tam, przygotuj wiele dla grupy. Ciastka Świętego Mikołaja. Makaron z serem?
Ej, co się dzieje? Czemu teraz ma 5 slotów? Nie wiem. Dobra, nie wnikam. Zrób te posiłki. Aha. Tak, tak. Dobrze. Otwórz zamek, zamknij na klucz. <laughs> No to co, gdzie oni są? Tu na podwórku się witają. A tam? Aha. Tutaj.
Hey, Shrub.
Aha. Okej. Okay. A to ciekawe. <laughs> Tylko tak, nie mamy stołu i krzeseł. <laughs> Fajnie, nie? Mogłam kupić. Dużo nam kasy zeszło na tym. Na tych zakupach. Chyba że na górze jest. A dobra, tu w sumie można usiąść. W sumie wszyscy tu chyba idą siadać. Ciekawe, co będą robić. <laughs> Ej, ile jeszcze razy będziesz to przygotowywał? Ej, dobra, już wystarczy. Nie wiedziałam, że to tak bez przerwy będzie wyglądać. Możesz tu podejść?
Waffle Branhole.
Ah, <laughs>
Krystian Serducho.
hey guys.
Michalina Muszka. Liliana Miesiąc i Kinga Embargo. Marian Jubileusz. Ile masz tych was? 3. Nie można tu postawić? Ach. Sims. Niedobre jesteście. Mogę to odłożyć do lodówki? Nie. Dobra, podaj. Nie wiem, jak to zrobisz, ale okej. Aha, już. No idź na górę. Ty sam będziesz to jadł. To wszyscy tańczą?
Wszyscy w tany poszli. Ciekawe, czy poszli po jedzenie, czy co? Ten idzie gdzieś. Poobserwujemy cię. A nie, idą do siebie. Szkoda. Dobra, zapoznaj się z tą Michaliną. Nie ma żadnego przyjaznego powitania, okej. <laughs> Coś ty tam. Okej, myślałam, że z gówno. Miałeś się zapoznać, no ale ty jesteś... Weź miskę, tak. Ciekawe, gdzie z tym idziesz. Dobra. Nie wnikam. Pieczna ruszcia. O, sama przyszła pogadać. Zapytaj, ile masz pieniędzy? Dajcie spokój.
Gata.
Czekaj, bo mi telefon dzwoni. <laughs> Szybko odbierz.
Dago Leto. Daskanzi. Nij.
O, Laura dzwoni. Wow. Co? Ojej, a to co od nas chce? Jechać na przedmieście. Dobra, tak, ale w następnym odcinku to będzie. Tak, zaraz przyjedzie. Więc sobie dojedz.
Oh.
Dobra. Czekamy na taksówkę i jedziemy na przedmieście. Dobra, jedziemy do klubu Mroczna Krypta, bo nie pamiętam, czy tam byłam już, czy nie, więc... Dobra, ale to dopiero w następnym odcinku. Tak, jedź sobie. Kazimierz Nurek. No to zobaczymy się w następnym odcinku. Pa, pa!